Serwus wszystkim, z tej strony Góral Poszukiwacz. Jedziemy na inną plażę dzisiaj. Dokładnie do Ostrowa. Zobaczymy, czy posypię jakimiś łańcuszkami dziś znowu. <laughs> Powiem wam, że ostatnio pokosiłem. Dobra, ja jadę i widzimy się na plaży. Mamy konie Jastrzębiej Góry. I trzeba tutaj gdzieś się... Trzeba się gdzieś tutaj atakować gdzieś tą plażę tu. Dobra. Zobaczcie, jaki piękny las. Do plaży bliziutko. No, tutaj. Tu pochodzić. Zobaczcie, jakie las. Na jesieni, jak to wszystko opadnie, to coś pięknego. Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś łańcuszki. <laughs> No, ja już jestem na plaży. Włączamy sprzęcik. Najnowszy soft trzy dziesięć. Pyk. Ok. Ok. I tak samo dyskryminacja zero. Oczywiście full tony. Wyciszacz mamy na dwa. Możemy nawet dać na jeden, bo tutaj nie ma, nie ma takich dziadów. Czułość dziewięćdziesiąt dwa i częstotliwość solna bardzo ważna cztery. Czemu to wyjaśniam w następnych filmach moich poprzednich. I częstotliwość czterdzieści. Dobra, idziemy. No, kolejny. I kolejny monej. He. Zobaczcie. dziesięć groszy. He. I mam, już mam dwa dziesięć. <laughs> Zobaczcie, jaka puściutka plaża. Heh. Teraz to się fajnie chodzi. Nie ma ludzi. Kasa pozostawiana. I o to chodzi. Zobaczcie, co znalazłem. Nie do wiary.
Żelazo. Na żelazo pokazuję. Nie wiem, zapinka, nie wiem co. Ciekawe. Zobaczcie, zobaczcie co żem wyhaczył. Ciężarek ołowiany, ale naprawdę gruby. Cały chyba zestaw do połowu dorsza. <laughs> To bym se nawet wziął. No, gruby ciężar. Hm. Następny ciężarek. sto pięćdziesiąt gram. Ciężki. Dobra, idziemy dalej. No, myślałem, że kolczyk. Ale niestety nie kolczyk. Takie właśnie pierdoły można znajdywać. No. Nie, idziemy. Taki malutki. Nie do wiary. Idziemy dalej. <laughs> Agrafka. No nie, co ci ludzie biorą na plażę? Nie wiem. Dobrze, bo chociaż nie będzie tak oklepane jak piątki, dwójki. Pokażę w tym filmie coś innego. <laughs> Idziemy dalej. Jak sreberko. <laughs> Zobaczcie. Normalnie jak papier. No. Naprawdę Deus naprawdę jest czuły na takie rzeczy. Uwierzcie mi. Jak będzie gdzieś srebro, to złoto. Zobaczcie. Sygnał czterdzieści. Chyba biżuteria. Nie wiem co to, co to może dokładnie być, ale wygląda jak na palca. Zobaczcie. <laughs> No jak kolczyki dwa, tylko stegowane. Zobaczcie. Fajne. <laughs> Na podsumowaniu wam to pokażę dokładnie, co to jest. Fajne. Myślę, że w aucie nie będę wam robił podsumowania, bo tu jest tak pięknie, zobaczcie, że zrobię wam podsumowanie tu z klifu. Ja sobie tu porozkładam ino znajdki i zaraz się włączę. To co żeśmy tutaj znaleźli? Koreczki, bez tego ani róż, <laughs> a dokładnie zawleczki od piwa.
Następne. O. Jakieś kółeczko. O. <laughs> Jak srebrniak. Dziadostwo. To to nie wiem, co to jest, ale chyba jakaś wajcha od czegoś. Metalowa oczywiście. To to nie wiem, czy to są kolczyki połączone, czy co to jest. Potem spinka do włosów. <laughs> Też żelazo. To tak samo żelazo. pięć eurocent. Z takim, z takimi barankami. Bardzo ładna moneta. Jeszcze, jeszcze, jeszcze takiej nie widziałem. O. Wynykiel jakiś. <clears throat> Od parawanu. Piąteczka. Pięćdziesiąt. I jakieś drobne. Dwa, sreb-, dwa srebrne znajdki, czyli jeden srebrny łańcuszek. O, ładnie tu próbę widać. Pokażę wam jeszcze raz, że to sreberko. O, tu. Zobaczcie. dziewięć dwa pięć. Dość gruby, fajny. I następne sreberko. Zobaczcie. Też dziewięć dwa pięć. Takie jakby serduszka. Widać, że widać, że typowo damskie. <laughs> Dobra. Tak się prezentują dwie godzinki szukania. E, chodzi tu mnóstwo ludzi, wam powiem. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Kopią wysokie sygnały. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. I przechodzą takie właśnie rzeczy. Bo to wszystko to niziutko pokazywało. To chyba pięćdziesiąt, czterdzieści. Albo, albo to na pewno, to na pewno nisko. Łańcuszek. Chyba czterdzieści pokazuje. A ten chyba nawet pięćdziesiąt, nie pamiętam już dokładnie teraz. Ale niskie numery. I dlatego chodzą i to przechodzą, bo kopią tylko nominały. A nominały wysoko pokazują. Następny temu to też wykopałem, bo to też przeszli. Bo to też żelazo.
Dlatego ja mówię, na plaży trzeba kopać wszystko. Czy to jest żelazo, czy to nie jest żelazo. Wszystko, bo teraz na przykład jeśli się chce się wykopać złotówkę, teraz, teraz właśnie z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ona jest z metalu zrobiona, z żelaza. I nie wykopie się jej. A widzę, że ludzie ewidentnie kopią tutaj wysokie numery. Nie, niskich nie kopią. Bo dwa łańcuszki zostawili. Niestety złotka nie ma, złotka nie zgubił nikt. Na pewno gdzieś tam jest, jakbym dłużej pochodził, to może by mi znalazł. No, także co, jak się podobało, to zostawcie tam jakąś łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. I co? Trzymajcie się, ja idę dalej wypoczywać. Hej!